Hej.
Hej, dzisiaj robimy ranking takich jakby ciastek lub coś takiego, słodyczy. No dawaj.
No to dawaj, obstawaj. Na jakiej?
Ciasto?
No.
No ciasto jest spoko, ale wolę bezę. Dobra, to może być piątka.
No, ja też tak na piątkę. O, dobra, to uwielbiam.
No to jest też dobre, ale...
4.
No dobra, zdajmy czwórkę. Zgadzam się. Co to jest?
Co to jest? A, ciastka z wróżbą. Ja tego nienawidzę.
A.
8?
Dobra, możemy dać 8. O!
O, 2. Może być coś lepszego.
No dobra, 2. Ciastka.
3.
3, dobra. Dobra. Babeczka.
Babeczka. Ale jedynkę zostawimy.
No, dobra, tak.
6. Ciasto.
Jest taki jakby sernik, ale taki słodki trochę.
No tak. No.
Daj dziewiątkę.
Lody.
Lody!
1.
1, 1. Uwielbiam lody.
Co to? Pudding. Fu, nie lubię.
No.
7?
No. Uwaga na dziesiątkę.
Nie!
Nie, to jest... <laughs> Dawaj, dobra.
Dobra, trudno.
Pa.
Pa.